Jedną z ważnych rzeczy po uruchomieniu, tutaj po podaniu zasilania do centrali jest zmiana języka. Ja teraz też pokażę, jak należy odpowiednio to zrobić. Mamy tutaj klawiaturę LCD. Ta akurat jest już też z odbiornikiem do technologii, do czujników bezprzewodowych PowerG. Więc podajemy zasilanie. Po pierwszym podaniu zasilania do centrali może to potrwać nawet około 20-30 sekund wszystkie te ustawienia. I po tych 20-30 sekundach na klawiaturze pokaże nam się napis panel not respond i należy wtedy w pierwszej kolejności przycisnąć też przycisk hash bądź tutaj gwiazdkę, żeby też przypisać tą pierwszą klawiaturę. Gdybyśmy mieli kilka klawiatur w systemie, to w zależności do której klawiatury byśmy podeszli jako pierwszej, ta klawiatura przypisałaby nam się do systemu jako właśnie pierwsza. Więc uruchomiliśmy centralę, teraz musimy wejść w menu instalatora i mamy program label. Potwierdzamy gwiazdką, mamy language, potwierdzamy gwiazdką i strzałeczką w prawo przechodzimy do Polski, do język polski, potwierdzamy gwiazdką. W tym momencie jeszcze nie wychodzimy. Ja sugeruję przejść teraz w lewo do opcji 999, to jest default label i tutaj potwierdzamy gwiazdką, wprowadzamy ponownie kod instalatora 4 piątki, potwierdzamy gwiazdką i w tym momencie wyjdziemy. W tym momencie załadowały nam się również wszystkie opisy w języku, wszystkie nazwy w języku polskim. Więc to jest taka w zasadzie podstawowa tutaj kolejność, jeżeli chodzi o same odpalenie tutaj centrali oraz zapis tutaj, ustawienie tych polskich nazw.